Siemanko widzowie, dzisiaj przetestujemy sobie żelki od marki Gusto, które dostałem właśnie. A więc co? Dostałem żelki radioaktywne, które są podobno najkwaśniejsze na rynku, oraz jego bracia, czyli konfidentki, które są troszkę mniej kwaśne. A więc co? Spróbujmy sobie na początek konfidentki, żeby zacząć tak troszkę słabiej. No i zobaczymy, porównamy smak, zapach. Są kwaśne, ale nie aż tak, da się je zjeść, chociaż z czasem stają się mocno kwaśne, jakby to powiedzieć. Tak wygląda ich konsystencja, ale są dobre, powiedzmy. A więc spróbujmy teraz tych specjalnych żelków, które są ponoć radioaktywne. Tak wygląda ten żelek. No to co? Spróbujmy. Może przeżyjemy. O cholera. Mocno kwaśne. Taki kwas masakrycznie. Ojejku. Jakby to powiedzieć, do czego to można porównać, nie wiem. Ale są mocno, mega kwaśne. Chociaż później się robią słodkie, ale na początku mega kwas, jakby cytryna razy piętnaście. A więc co? Ogólnie polecam. Dziękuję oczywiście za paczuszkę. I co mogę powiedzieć? Wpadajcie do marki Gusto, bo niedługo już żelki będą pojawiać się w galeriach i prawdopodobnie w sklepach. A więc co? Zachęcam do zasubskrybowania kanału, być na bieżąco, polajkowania odcineczka. No i co? Ja się z wami obecnie żegnam. A więc no, siemanko.